Dzień dobry, Anna Mendela, trenerka w Instytucie Nauki LEKTIKON, dyrektor zespołu szkolno-przedszkolnego, nauczyciel języka niemieckiego, wcześniej w gimnazjum, a później w szkole podstawowej. Oprócz tego mama dwóch synów. Jeden uczęszcza do szkoły podstawowej, drugi do szkoły średniej. Serdecznie zapraszam Państwa na szkolenie dotyczące dostosowania wymagań edukacyjnych. Czy w Państwa szkołach dostosowanie wymagań edukacyjnych to nie przypadkiem tylko przepisywanie opinii czy treści orzeczeń, które dostają Państwo od rodziców uczniów? Czy nie jest czasami tak, że z wszystkich przedmiotów wymagania, dostosowanie wymagań wygląda praktycznie identycznie? Czy nie jest tak, że jedni mają te wymagania w tabelce, drudzy od punktorów, trzeci Times New Roman, czwarci Calibri? Jeżeli nie będzie jednego arkusza dostosowań, który będzie funkcjonował w, dale, w danej szkole, a do tego zachęcam i pokażę taki przykładowy arkusz, to często panuje chaos. Proszę Państwa, często też jest tak, że niestety nauczyciele nie znają zapisów tego, w jaki sposób dostosowali wymagania na początku roku szkolnego. Robią to, bo dyrektor każe. Niestety potem ląduje to w segregatorach i pokrywa się kurzem. A to nie tędy droga. Tutaj chodzi o to, żeby to, co Państwo mają zapisane, bo oczywiście dokument musi być, miało też odzwierciedlenie w praktyce. Pomagało nam w pracy z tym uczniem, pomagało temu uczniowi. Proszę Państwa, czasami dochodzi nawet do takich kuriozalnych sytuacji, gdy na przykład dziecko ma wpisane, że należy go oceniać tylko podczas wypowiedzi ustnych, natomiast patrząc do dziennika elektronicznego widzimy na przykład cztery oceny z wypowiedzi pisemnych. Zachęcam do zapoznania się z dostosowaniem wymagań. Serdecznie pomogę, jak to robić. Pokażę arkusze dostosowań, przykładową literaturę, z której można skorzystać. Serdecznie zapraszam po te i inne szkolenia na w w w kropka lektikon kropka p l. Do zobaczenia.